Czym się Panu odpłaca za wszystko, co mi wyświadczył. Słowa psalmisty towarzyszą mi w tych dniach, gdy kończy się etap mojego życia, związany bezpośrednio z pasterską posługą i odpowiedzialnością w Kościele Krakowskim. Przyjąłem z wdzięcznością propozycję dzisiejszego spotkania liturgicznego, abyśmy wspólnie podziękowali Bogu za jedenaście lat wspólnej drogi, naszego pielgrzymowania i budowania Królestwa Bożego w Archidiecezji Krakowskiej. Księdzu biskupowi Janowi bardzo dziękuję za wypowiedziane słowa w imieniu wszystkich zebranych. A wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam i dziękuję za tak liczną dzisiejszą obecność. Pani premier, ministrom, prezydentowi, wojewodowi, wszystkim biskupom z Archidiecezji Krakowskiej, a także gościom, gościom także z zagranicy. Nade wszystko cieszę się z tak licznej obecności kapłanów. To coś mówi o archidiecezji, to coś mówi o stanie duchowym naszego Kościoła Krakowskiego. Zdawałem sobie zawsze sprawę, że w ponad tysiącletnich dziejach Kościoła Krakowskiego przewodziło mu wielu wielkich i świętych biskupów. dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące piątego roku przyjąłem to cenne dziedzictwo z rąk świętej pamięci kardynała Franciszka Macharskiego. Pierwszy raz dziś wyznam, że Jan Paweł drugi przewidywał moją służbę w Krakowie, o czym rozmawiał z kardynałem Franciszkiem, który mi to powtórzył. Dlatego przyjąłem z pokorą nominację, zdając sobie sprawę z moich ograniczeń, ale jednocześnie ufając i licząc na pomoc z wysoka tego, u którego boku służyłem w Krakowie i Watykanie trzydzieści dziewięć lat.
Dziś pragnę tu w tym miejscu podziękować Benedyktowi szesnastemu za zaufanie, jakim mnie obdarzył, za jego niezmienną życzliwość dla Archidiecezji Krakowskiej i Kościoła w Polsce, co między innymi wyraziło się w jego podróży apostolskiej do naszej ojczyzny w roku dwa tysiące szóstym, na początku jego drugiego roku pontyfikatu. Jemu zawdzięczamy proces beatyfikacyjny, beatyfikacja i przygotowanie drogi do kanonizacji dokonanej przez Ojca Świętego Franciszka. Ojcu Świętemu Franciszkowi w sposób szczególny dziękuję za decyzję dotyczącą Światowego Dnia Młodzieży w Krakowie i w Polsce, za jego obecność na naszej ziemi, w archidiecezji, za przewodniczenie niezapomnianemu spotkaniu rzeszy młodych z całego świata. To wydarzenie pozostanie na zawsze w pamięci Krakowa, w naszej pamięci i będzie inspirować nasze życie wiary, nadziei, miłości. Archidiecezja krakowska zajmuje poczesne, ośmielam się mówić, powiedzieć, wyjątkowe miejsce na mapie Kościoła w Polsce i Kościoła Powszechnego. Wyrażam wdzięczność i uznanie wszystkim, którzy współtworzą Kościół krakowski swoją modlitwą, pracą, cierpieniem, swoją kulturą i chrześcijańską solidarnością. Dziękuję księżom biskupom, współpracownikom, wszystkim księżom tu obecnym, braciom i siostrom zakonnym, członkom ruchów, wspólnot i stowarzyszeń. Dziękuję parafiom, rozlicznym instytucjom kościelnym, edukacyjnym, oświatowym i charytatywnym. Dziękuję kurii diecezjalnej, kapitułom, dziękuję Uniwersytetowi Papieskiemu Jana Pawła drugiego oraz Wyższemu Seminarium Duchownemu Archidiecezji Krakowskiej, przygotowującemu z roku na rok nowe zastępy duszpasterzy. Dziękuję środowisku akademickiemu miasta Krakowa.
W tych minionych latach wiara i duchowa żywotność Kościoła krakowskiego zaowocowała między innymi, o czym mówił już kardynał Jan, powstaniem szczególnego dzieła. Jest nim Centrum Jana Pawła drugiego, nie lękajcie się. Jego sercem jest sanktuarium Świętego Patrona, w którym sprawujemy dziś dziękczynną Eucharystię. Centrum i sanktuarium upamiętnia wielką postać Kościoła Powszechnego i prawdziwego Ojca naszej archidiecezji. Wzniesienie tego dzieła było naszym obowiązkiem, ale także przywilejem. Jest to darem i zadaniem dla następnych pokoleń, by utrwalały i pogłębiały duchowe dziedzictwo wielkiego pasterza i wielkiego świętego. Pragnę wymienić wszystkie instytucje, ale trudno. Pragnę wszystkim podziękować, wszystkim środowiskom, wspólnotom, ze strony których doznawaliśmy w tych latach życzliwości i wsparcia wszystkich inicjatyw. Wśród nich są również władze państwowe i samorządowe, władze miasta Krakowa, regionu małopolskiego oraz władze centralne, dzisiaj reprezentowane przez panią premier, której jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za jej obecność. Tak mi przyszło na myśl, że to trochę i powinność pani premier bycia z nami dzisiaj, bo przecież z tej ziemi wywodzi się. Nie tylko się wywodzi, ale tu przecież studiowała, pracowała i tu rozpoczęła swoją karierę. Najlepsze życzenia. Wszystkich, całą archidiecezję, tak jak zawsze, ale dziś w sposób szczególny, ogarniam wdzięczną modlitwą i pamięcią.
Będę się starał nadal służyć, służyć naszej archidiecezji wedle sił i możliwości przewidzianych prawem kościelnym. Czyli będziemy dalej wspólnie służyć tej samej sprawie pod przewodem nowego metropolity, księdza arcybiskupa Marka Kraszewskiego. Już za tydzień przyjmiemy go tutaj oficjalnie, z otwartym sercem. A teraz wszystkich zapraszam do wspólnej modlitwy.